W wolnym czasie mecz Ekstraklasy czy Ligi Mistrzów?
Ekstraklasa.
Transfer, z którego jestem najbardziej dumny.
Jestem dumny z naszej kadry, którą żeśmy stworzyli.
Transfer, który mnie zaskoczył, że udało się go przeprowadzić.
Luis Palma.
Transfer, który najbardziej mnie rozczarował.
Ojej, sporo ich było.
Jeden przepis, który usunąłbym z piłki nożnej.
Przepis bardziej zachowanie piłkarzy grających na czas.
Pierwsze skojarzenie z wyrazem Ekstraklasa.
Rozwijająca się liga.
Ze słowami reprezentacja Polski.
Duma.
Z Nielsem Frederiksenem.
Współpraca.
Z Mariuszem Rumakiem.
Niespełnione nadzieje.
Z Janem Urbanem.
Dobry kumpel.
Tak, nie. Reprezentacja Polski awansuje na mundial.
Tak.